Stary, nie jest ci zimno, kurwa?
Ale ja z Dubaju jestem.
Aha, ty jesteś z Dubaju.
Ja przecież Damak, Damak Island.
Jest minus pięć stopni, stary.
No ale stary, jak w Dubaju, skąd ja mam mieć jakieś takie rzeczy? Patrz.
Co tam masz?
Jakaś akt notarialny tam z kancelarii. Yy, bo wypłaciłem tą gotówę, nie?
No.
Yy, co było w poprzednich filmach i... Kurde, byliśmy w Biedrze właśnie na zakupie. Co to jest za ten... Jakaś taka dziurka? Co? Co to? Co?
Co tam Natan kupiłeś fajnego?
Co tam? Nie wiem, wiesz, jakieś grosze od bezdomnego dostałem, wiesz? Było ogłoszenie, nie?
No.
Że sprzedam działkę.
No.
No i kupiłem. <laughs> Tu, no za gotówę.
Kupiłeś działkę? A co ty gadasz?
No za gotówę kupiłem.
Serio?
No i coś to wybuduję.
Masz akt w ręce?
No tak, w sensie, kurwa, no nie wiem, czy mogę adres pokazywać. A jest kancelarnia czynna.
No, zajeb.
Mam tutaj od pani P. Tak ma na imię. Ogólnie co tutaj zbuduję?
No.
Nie wiem, szczerze chciałbym zbudować kasyno.
Zbudujemy tutaj kasyno?
Chciałem tu w chuj zbudować kasyno, ale takie, gdzie każdy może wygrać.
Takie jak cios chodzi do...
Takie, gdzie masz więcej szans na...
Cios do takich chodzi, nie?
Tak, takie, gdzie masz... <laughs> Takie, gdzie masz więcej szans na wygranie. No nie no, słuchaj, miałem tą siano w gotówce i mówię, że jak ja i tak jadę do tego Dubaju, to co ja mam z tym zrobić, nie?
No. No jasne, stary.
Jest dwadzieścia arów. Kurwa, nie wiem ile to jest nawet. Widziałem na zdjęciu.
Dużo.
Dużo?
Tak.
Dokąd to jest?
No gdzieś tam.
Do białego tego?
Tak, coś takiego.
Kurwa, duże to kasyno jakbym tu zbudował. Pana, a te opony też są moje, jak to kupiłem?
Chyba twoje. Możesz ćwiczyć.
Ha! Mam kurwa łom! Wie, wiecie, jakie to było tanie? Tylko że dwa i pół miliona. Ale chuj z tym, kurwa. Patrzcie, co ja mam. Ja pierwszy raz takie coś na oczy widzę. Dałoby się coś w ogóle tym zrobić?
Pewnie tak, no stary.
Dobra. Dobra, to bierzemy.
Bierzemy, idziemy.
To wytnę. Możecie trochę odsunąć, przybliżyć, żeby fajnie było na miniaturkę. Nie, trochę dalej, trochę dalej. Nie, patrz w obiektyw. Musimy być...
To tu patrzcie, no. Dobra, coś wybierzecie, stary.
Ej, musicie subskrybować ten kanał. Musicie go subskrybować, bo... E, bo bardzo was o to proszę. Jak będziecie subskrybować ten kanał, to wtedy będziecie mieli jeszcze więcej pieniędzy ode mnie, jak coś. E, wstałem o szóstej specjalnie, żeby e, zrobić trening. Spałem trzy godziny specjalnie, żeby zrobić trening. I dzisiaj powyciskamy na klatce. Nie robiliśmy siłowni.
Tak jest.
Ile robiliście? Ja nie robiłem z dwa lata siłowni.
Wiesz, ze dwa, z dwa, trzy.
Znaczy wiesz, przychodziło się kurwa na siłkę i dzisiaj się zmotywuję, nowy tryb życia, będę codziennie chodził, ale to nawet nie, nawet nie wyciskałem za bardzo.
Nie, to ja w ogóle, kurwa. Mi trener zabronił.
Tak robimy zakładzik o to, kto wyciśnie więcej. Co ty na to? Synu marnotrawny.
Zajebiście, ja myślę, że to w ogóle fajna sprawa.
O ile się zakładamy? Le luźno, luźno się załóżmy, luźno.
Ej, a w ogóle...
Luźny...
Kurwa, dziesięć koła?
Piątka.
Piątka.
Chuj, dycha, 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 dycha.
Dycha. Chuj tam.
Nie, po pięć do puli, ty pięć, ja pięć. Ty pięć, na, czyli dycha.
No tak, i zgarnia do puli.
Kurwa, pięknie.
No i życie.
Dobra, yy, rozgrzejmy się i zaczynamy P R.
Ej, czego ty się w nocy tak tłukłeś, kurwa, łóżkami? Co ty robisz z tymi łóżkami, stary?
Żeby nie było, byłem sam, nie byłem z żadną kobietą.
No był, to prawda, bo mnie zdziwiło właśnie.
Ale kurwa, szczerze, coś mi się odpierdoliło w nocy i zacząłem przemeblowanie.
<laughs> Właśnie się...
Chociaż byliśmy tam tylko dwanaście godzin, żeby spać.
Ja, ja śpię, stary.
No bo kurwa stary, jak ja spałem i widzę, że to łóżko jakoś kurwa krzywe, to zacząłem je meblować, nie?
A tu w, w, w. Ja pierdolę, kot.
I...
E, słuchajcie, ja wam powiem tak, ja jestem naturalnym, naturalem, myślę, że dzisiaj jebnę ze sto dziesięć kilo.
Jakim naturalem, kurwa?
Mordo, kurwa, każdy facet produkuje naturalnie testosteron, a to, że go sobie trochę zwiększasz, to nic się...
A ty nie bierzesz susty?
No to teścia.
Ale mówię, że susty, że co trzy dni bierzesz.
No tak, no to testosteron, ale to i tak, ale facet...
Ale to nie jest jako steryd?
Nie, stary, fa uważam, że nie. Facet produkuje naturalnie testosteron, a czasem po prostu może go chcieć sobie zwiększyć.
Okej.
Powiem wam tak.
Ja na przykład nigdy nie brałem sterydu, więc nie wiem, jak to działa.
To jeszcze nie znasz smaku prawdziwego mężczyzny.
No ale też nie zamierzam, wiesz, ja się boję takich rzeczy.
Nie bój się, to nie jest złe.
Nie, nie, nie.
Musisz mi przypominać. Jak nie będę miał siły, jak nie będę miał siły, to mi mów, że jest hajs do wygrania.
Dobra, trzy, dawaj kurwa, szybkie akcje. Dobra i odkładaj. <laughs> Jak, jak wiecie, w filmie hazardowym good boy z bad boyem zawsze wygrywa.
Ja jestem good boy.
Ja jestem osobą ćwiczącą naturalnie od początku do końca, nie stosującej żadnych środków anabolicznych nigdy w życiu, przenigdy. Nawet nie, nie, nie myśląca nawet o tym.
Testosteron nie powinien być jako steryd.
Mostek, środkowe palce.
Do Załęckiego. Ale lekkie. Pokaż te naturalne bicepsy.
Hmm, kurwa lekko.
Lekko, lekko.
Sześćdziesiąteczka. Sześćdziesiąteczka.
Jebać sześćdziesiątki.
Tak?
Tylko charakterne chłopaki, dobre chłopaki, normalne chłopaki i dobre chłopaki. Masz coś do dobrych chłopaków?
I brak narkomanii i hazardzistów.
Zero. Nic. Dobra, wjeżdża sześćdziesiątka. Sześćdziesiątki rozpierdalamy od ręki. Dawaj, dawaj, dawaj na tym. Hop.
Co ty kurwa, pojebało cię?
Proszę nie trollować.
Chłopczyku.
Ej, zestresowałem się, kurwa, już nie wiedziałem, co odkładać kamerę. Negier, ty bądź czujny, jakby to spaśniał.
osiemdziesiąt.
O kurwa.
Tak.
Malutko.
To jest prawie tak mało jak mój penis.
Ej, kurwa, ciężko. Ty, wiesz co, ja mam wrażenie, że te pięć stów mnie zmotywowało, tak? Wiesz, <laughs> tak szczerze.
A bo wy się założyliście o pięć stów i że wyciśnie stówę niby.
No.
Zobaczymy, czy wyciśnie tą stówę.
Czyli cios jest trzy do przodu.
A, ja się, a my się założyliśmy między sobą, kto wyciśnie więcej, nie?
Z, o ile?
Siana. Yy, po pięć koła.
O pięć koła?
Po, po pięć koła do puli, czyli dycha.
Do puli pięć koła.
Dycha, o kur...
No kurwa, chuj wie. <laughs> Zobaczymy.
No ty masz...
Dobra, ja wam wytłumaczę.
Ja, ja, ja wygram na pewno.
Ja ci wytłumaczę.
Ty ważysz więcej.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt kilo. Proszę państwa, zwiększamy poprzeczkę. Marcin Najman. Nie, to Natan Marcon. O kurwa, ale lekkie.
Jak tym rzucił, co?
Jepie.
Ja myślę, że to ta koszulka z Tajlandii, kurwa, go zmotywowała, stary.
Ja myślę, że to te buty za tysiąc dwieście euro.
Albo te spodenki z Fejma.
Nie, za chuja.
Nie, ej, kurczego? Jebać, kurwa, czekaj. A nie, dobra, bo <laughs> jeszcze tam...
Zapluj na to.
Kiedy ona mówi mi, że waży sto kilo, mówię do niej, nie przejmuj się skarbie, lubię lekkie.
<laughs> Śmieszne, kurwa. No kurwa, przegrałem pięć stów.
Kurwa.
Co?
O kurwa, ciężko. Ej.
Natan, co ty odpierdalasz na tej siłowni?
Cisnąłem już.
Co ty, stary, robisz?
Miałem się asekurować.
Ile wycisnąłeś?
Stówę walną.
Miałem się asekurować.
Stówę wycisnąłeś?
Tak.
To czekaj, zaraz też teraz ten.
Co ty robisz, stary? Ty na siłce grasz?
Kurwa, nie umiem, ja nie umiem tych trzech, nie umiem tych trzech aparatów jebanych.
Miałem się asekurować.
No, ja nie umiem trzech aparatów, kurwa, trafi, bo bonus wtedy dostaję.
Masz dziesięć tysięcy euro?
No wpłaciłem. Znaczy dziewięć sześćset, bo czterysta poszło. Ale jak jebny, jak, jakbym...
Da się w to wygrać?
Ale no kurwa nie, nie da się. Jak jebnę, jak stary, jak jebnę cztery aparaty, dostanę zajebisty bonusik, stary, wiesz ile mogę siana wygrać? Wiesz ile razy ja to wygrałem?
Ile?
No kurwa nie wiem ile, dużo, no chuj wie.
Wygrałeś teraz euro.
No nie wygrałem, kurwa, chuja wygrywam na razie.
Dobra, dawaj Natan, teraz twoje podejście.
Dobra, a teraz... Kurwa, to czekaj, niech się jeszcze chwilę pokręci. Stówka?
Stówka.
Kurwa, ja nie byłem dwa lata. Ej, stuwa to była marzenie każdego chłopca z siłowni. A teraz nie jestem chłopcem, tylko jestem pedałem.
Ja ostatnio czytałem takie coś, że jak wyciskasz stówę,
Znaczy mężczyzną.
Wszystkie pedały wyciskają stówę.
to jesteś w jednym procencie mężczyzn na świecie.
O fuck, kurwo jebana.
Tylko jeden procent wyciska stówę. Prawda, stary? No stary, stuwa to jest dużo dla zwykłych ludzi.
Fajnie. Wiecie. Ale lekkie.
O kurwa.
O, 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 Boże, ale to było ciężkie.
Ale lekkie. Kurwa, to chyba mamy przypał lekki.
sto kilo?
Mamy...
Ty, ty, tyle waży eskortka Denisa Załęckiego, kiedy siadają na nią murzyni. <laughs>
Mamy lekki przypał, widzowie, kurwa, nie jest dobrze.
Tylko czarni.
Pomóż mi tylko do góry podnieść, bo ja mam za krótkie rączki. Trzy, cztery.
Dobra, dobra. Dobrze masz łapane?
Kurwa, czekaj, ja nie wiem, czy ja to w ogóle...
Dobra, sto dych. Ja pierdolę, ej, zaraz ci jebnę. Wyciśnij to.
Trzy, cztery.
No czekaj.
Puszczam. Dawaj, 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 dawaj.
O kurwa.
O, a Natan tobie lepiej szło, stary.
Pierdolną. Pierdolną.
O kurwa, aż mi się w głowie zakręciło.
Dobra, dobra.
Ale polski.
Kurwa.
Dawaj. Mam ci pomóc?
Lekkie. Lekkie.
Wyciśniesz sto dziesięć szczerze, czy nie? Dobra, tak jak obiecałem, parę osób, co podało dalej jakby moje zdjęcie na Instagramie, zawsze jak podajecie, plus komentarze. E, to właśnie teraz kilka stówek do paru osób powysyłam na Instagramie pod najnowszym postem i też raz na, na TikToku. Dodałem dwadzieścia dwie godziny temu. Każdemu jakby daję. Kurwa, losowym osobom dam. Eee, zamknięte oczy po stówce dam.
Ile kasy?
Może się uda, mistrzu, pewnie, że się uda. Nawet mnie nie obserwujesz, skurwielu zajebany, krys pierdolony.
To nie dawaj, to nie dawaj. Nie dawaj mu.
Dam ci sto, jak mnie zaobserwujesz, chuju jebany.
Jak cię nie obserwuję, to... No i pięknie.
No. Yy, jeszcze kurwa dam jakiemuś Kastiowi.
Paint jeszcze dostaje. Paint nie obserwuje.
No daj mu dwie stówki.
A jeszcze ten, co podał dalej, parę osób zawsze w powiadomieniach.
Jak cię obserwuję.
Pamiętajcie, zawsze jak, po, zawsze jak podajecie dalej moje TikToki, lubicie moje TikToki, komentujecie moje TikToki, dostajecie pieniądze ode mnie, pod każdym odcinkiem będę to pokazywał. Tak samo teraz, kurwa, po, na początku filmu pokażę osoby, które w komentarzach, jak piszecie komentarze pod moimi filmami na YouTubie i udostępniacie u siebie na story z linkiem lub bez linku, najlepiej z linkiem, też dostajecie pieniądze. I za co w sumie jeszcze będą dostawać pieniądze? Za wszystko, kurwa, jak będziecie mnie chwalić i ciosa. Tak. Za same pozytywne rzeczy będziecie dostawać pieniądze, szczerze wam powiem. Cześć, za co jeszcze mogę wam dać kasę, kurwa, w sumie? Udostępniacie, komentujecie, lajkujecie, podajecie dalej, to jest bardzo ważne, moje TikToki. Eee, piszcie, kurwa, ale nie piszcie, kurwa, komentarzy ej, moja mama umiera, bo mam to w chuju. <laughs> Kurwa, napiszcie coś miłego dla mnie. Dowartościujcie mnie, kurwa.
Na przykład Natan, jesteś zadbany.
Tak, że jesteś przez to. O, że jestem piękny. Piszcie pod wszystkimi wywiadami, że jestem...
Najlepiej kobiety.
Tak. Znaczy, no obojętne mi to, kto będzie pisał.
Między, o, między dwudziestym a czterdziestym piątym rokiem życia.
Piszcie najlepiej kobiety, że jestem czysto. Może być piętnaście, bo jest wtedy legalnie, jestem młody chłopak, dwadzieścia, dwa tysiące trzy, zero trzy jestem rocznik. I jeszcze pamiętajcie, tutaj macie maila, na którego po prostu wys-, wysyłajcie szoty, które robicie z moich filmów z Adrianem. Jeżeli sto tysięcy wyświetleń taki shot osiągnie, dostajecie dziesięć euro. Każde z sto tysięcy więcej to dziesięć euro. Ja to nadrabiam. Kiedyś tego jakby nie, nie wysyłałem wszystkim, bo było tego tak dużo, że mi się kurwa nie chciało. E, <laughs> sorry. Więc jak wam nie wysłałem, to mi napiszcie jeszcze raz. Obojętnie, czy będzie edit ze mną, shot, czy cokolwiek. Piszcie, będę wam jakby to nadrabiał, bo mam ludzi, którzy już dla mnie pracują, bo ja już w sumie nic kurwa nie muszę robić w życiu. Kurwa, nic nie mu-, nie no, ale chcę robić i tak.
W wieku dwudziestu dwóch lat.
E, ogólnie jestem też pedałem. A ty?
Ty też, Legier?
Co?
Nic.
Jest, tak jest.
Nic.
Pozdrawiam.
Tak, popatrz tu na ulicę.
Kurwa stary.
Dobra, kurwa, czekaj.
Dobra.
Mordo, daj na czerwone, odbijesz się.
Nie, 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 nie na kolory, na jakie kurwa kolory, na jakie kolory.
Po ile kładziesz?
Kurwa.
Grasz na ruletce, kurwa, na
No mordo, najlepsza ruletka jest.
Dobra, na, na sze-, sześć koła, sześć koła, ale spokojnie kurwa.
Ej, ty zawsze to jest... Nie.
No bo kurwa to się gra na ru-, na numery się gra, na numery się gra. Na numery się gra.
sześć tysięcy euro postawiłeś?
Na numery się gra, na numery się gra.
Ale też można na czarne, czerwone.
Na numery się gra. Nie, nie, ja dałem po ten, na multipli, na spokojnie. Jak dwadzieścia siedem będzie, to jest X pięćdziesiąt, kurwa. Na spokojnie, no.
Aha, w ten sposób. O kurwa, jak się w to po...
Bo to jest, bo to jest multipli, jak to jest ten. Bo to jest multipli, jak to jest ten.
pięćdziesiąt tysięcy euro? Stary, ty jesteś pojebany, nie? Naprawdę.
O kurwa, kurwa, kurwa! Przepraszam. O, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
Ile?
Patrz ile pierdolnąłem, kurwa, chłopie, patrz ile jebłem, patrz ile jebłem.
Co za debil, kurwa.
Patrz ile kurwa jebłem, patrz ile kurwa jebłem, chłopie.
Co, kurwa?
Ja w to nie wierzę, jak to jest
Ej, ja pierdolę.
O kurwa, patrz ile jebłem, stary. czterdzieści siedem tysięcy euro pierdolnąłem właśnie.
Co za pojeb, kurwa.
Ej, ty jesteś pojebany, stary.
Ja pierdolę.
Co za kurwa debil.
Ja w to nie wierzę. Ej, nie no, szacun.
Ej, pierdolę to twoje wyciskanie.
Ej, jest piona, piona.
Ja idę do domu.
Ale po chuj, mieliśmy trening zrobić dopiero.
No ale ja pochówam już, <laughs> stary, wygrałem pięćdziesiąt koła euro.
Aha, a mi chuj w dupę, tak?
dwieście tysięcy złotych.
No to zajebiście.
Jakby dzięki. I telefon mi też padł, wiesz, więc nie, nie mam kurwa za bardzo co robić już.
No dobra, mordo, to czyli co?
No nie wiem, dokończ se tre...
Jebać, jebać te walki?
Znaczy, dokończ se trening, ja sobie kurwa podjadę ten, na chatę wezmę se, podładuję kurwa laptopa też, bo mi trochę pada, telefon.
Ja pierdolę. Kurwa, ja wiedziałem, że tak będzie.
To masz akurat na zaliczkę w Dubaju na apartament kolejny.
Ale ty go nie pod... A ty kurwa taki trener jesteś, że go mówisz, żeby na treningu został, to kurwa jeszcze go popierasz?
Stary, wygra...
Nie no, zarobił dużo pieniędzy, nie?
wygrałem kurwa, wygrałem pięćdziesiąt koła.
Ja pierdolę.
Niech, niech świętuje, kurwa.
To jest twoja, to jest twoja, to jest twoja torba?
To jest moja torba.
Dobra, to weź też kamerę, co?
Ja pierdolę.
Gdzie wyjdziecie? Ja, to ja do domu spierdalam.
Zajebiście.
Właśnie przeprowadziłem kąpiel i miałem taką myśl w głowie i mam do was pytanie, bo nie wiem, czy to jest normalne, czy po prostu mi się tak jakaś taka głupia myśl pojawiła w głowie, ale pojawia mi się ona często. Otóż miałem taką myśl, że bardzo chętnie chciałbym poznać jakąś taką totalnie zniszczoną ćpunkę z problemami psychicznymi, aby jej pomóc jakby wyjść z tych problemów psychicznych, wyjść jej z ćpania i spowodować to, aby zniszczyła mi życie i aby moje życie zaczęło być jakby złe, zniszczone, abym zaczął ćpać i abym się zniszczył właśnie przez nią. A ona, kiedy ja się zniszczę, ratując ją, mogła mnie zostawić, ułożyć sobie z kimś życie i zostawić mnie samego z problemami. W sensie tak, tak sobie po prostu myślałem, że miałem przez chwilę ochotę na to, ale zrezygnowałem z tego pomysłu. I też przez chwilę miałem taką myśl, że w sumie bym chciał yy, do Miami polecieć, albo Las Vegas lub Los Angeles. Tak jak byłem ostatnio, to bardzo ciężko było yy, uniknąć yy, samodestrukcji, którą te miasta organizowały. Yy, I co prawda unikłem samodestrukcji prawie. I podkreślając, że prawie unikłem samodestrukcji. I chyba wybiorę jednak ten Dubaj, bo tam mam rezydenta, tam muszę pozałatwiać parę spraw, a, a na samodestrukcję może przyjdzie pora. Ja pierdolę, wróciłem na chwilę do, na Śląsk i się okazało, że mam aktywny kontrakt na walkę. I problem jest taki, że no spoko, no to jest spoko kasa, ale przez to ile jakby na razie zrobiłem siana, to mi się za bardzo nie chce. No ale w sumie, w sumie lubię się bić i trenuję, więc w Polsce mogę jeszcze powalczyć, tylko dostałem coś takiego, bo ta walka jest za ponad pół i dostałem coś takiego. Do twojego kontraktu tu potrzebujemy imię, nazwisko, data, miejsce urodzenia, numer dokumentu tożsamości, adres e-mail, zamieszkanie, numer telefonu, PESEL, dane firmy, jaką będziesz wysyłał, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, tylko pojawia się taki problem, że tak mi się nie chce tego pisać i no ja dostałem tę wiadomość już jakby kilka dni temu i ciągle mi podbijają, żebym to robił i za bardzo Nie wiem, co mam zrobić. Bo mi się nie chce mega tego pisać. Jakby, jak myślę, że mam od, myślę, że mam to pisać, to, to mam ochotę zrezygnować całkiem. Halo?
Halo?
Siema, gdzie jesteś? W pracy?
W pracy, no.
To ja mam, mam takie szybkie pytanie do ciebie.
No.
Yy, czy za tysiąc złotych mógłbyś mi wypełnić pewną rzecz?
To znaczy jaką?
No bo dostałem aneks do walki i muszę tam napisać w es em esie numer telefonu, adres, imię, nazwisko, PESEL, yy, jakiś tam, o już ci mówię, numer dokumentu tożsamości, jakby ja to wszystko znam na pamięć, ale nie mam w ogóle głowy na to. Bym ci po prostu to dyktował i czy mógłbyś, mógłbyś to, to zapisać
Ale to teraz?
w es em esie. Potem może być, bo teraz muszę się umyć.
No to wyślij mi w es em esie i to mogę zrobić.
Jak skończysz pracę. W sensie nie chcę ci tego pisać, żebym do ciebie zadzwonił, to byś to napisał i, i wysłał po prostu mi, skopiował w kleju i, i, i bym to wysłał im.
To weź zadzwoń do mnie po dwudziestej drugiej chwilę.
Bo, bo... Dobra.
Albo o dwudziestej drugiej.
Dobra.
Albo przed nawet, przed, wiesz, bo ja jestem do drugiej w pracy, to przed dwudziestą drugą zadzwoń.
Dobra. Dobra, dzięki bardzo, stary, dzięki, bo mam taki... No, dzięki, stary. Na razie. To zadzwonię. Dobra, załatwione. Kurwa, jedna sprawa z głowy. Mm. Mm. Nie wiem, czy miałem okazję pokazać, jak ja wyglądam yy, sylwetkowo. No ale jest, kurwa, <laughs> spoko jest. Jest mega spoko i najlepsze jest to, że wszystko jest w stu procentach naturalnie. Bez użycia żadnych środków dopingujących. Zrobię wam badania. Zobaczymy, jak wyglądają moje badania. Kurwa! Jaka była pojebana akcja. Yy, u Legier- Legierski Mateusz na Instagramie. To, jak to masz na Instagramie?
Legierski Mateusz.
Legierski Mateusz, to mój trener to potwierdzi, no ale zaraz też na filmie co się odjebało, bo my jesteśmy w górach chwilowo, nie? Nie mieliśmy żadnej, żadnej, żadnej konferencji, nigdy byliśmy na siłowni, ludzie robili zdjęcia, wszystko.
Naprawdę, galeria, gdzie byśmy nie poszli, było naprawdę zajebiście.
Tak. Yy, mamy normalnie włączone jacuzzi, tam siedzieliśmy sobie, mieliśmy sobie...
Nawet w kasynie nas znali.
Tak, yy, mieliśmy sobie jakby wejść do jacuzzi, ale siedzieliśmy na krzesłach.
Po Instagramie.
Co w Instagramie?
Po relacjach zobaczyli, gdzie jesteście.
No prawdopodobnie jak oznaczaliśmy, gdzie jesteśmy, w sumie to jakby takie...
Kurwa, możliwe, no bo to... Wczoraj nawet pod domkiem nam się darli jakieś dzieciaki.
Wczoraj nawet pod domkiem nam się darli, dzieciaki nawet robili zdjęcia. Yy, siedzieliśmy sobie po prostu na krzesełkach. Jedno zostało rozjebane, bo takie było ślepe krzesło, a ktoś się na to rzucił, drugie to takie krowie, <laughs> to jest moje krowie krzesło, ja nazywam szczęśliwe,
Zajebiste.
Nieśmiertelne.
bo w FIFA ja zawsze wygrywam, ale wam powiem, jak wygląda sytuacja. Mateusz nie, ni chuja nie wiem gdzie był, gdzieś w tym domku po prostu był. My sobie siedzieliśmy, gadaliśmy, mieliśmy to otwarte i mieliśmy wchodzić do jacuzzi i nagle wchodzi jakiś typ, nie? Wie, jebie w to kurwa krzesło.
Akcja była tak w ogóle dynamiczna, że ciężko jest o niej jakkolwiek mówić.
Jeden typ, jeden typ, nie? Jebie w to w krzesło, się przewraca i mówi, co kurwy teraz? Co kurwy teraz zrobicie, co? Jak jesteśmy tu sami. Ja wstałem z automatu, <laughs> wyjebałem mu kurwa bombę.
Ja automatycznie na niego, głowa w dół przed siebie.
Mati, Mati, Ma, Mati był tutaj, pokaż, żeby nie było, żeby Jakiegoś chuja, że tu są jakby te schody. Mati z automatu, kurwa, y, patrzy, mówi, nie wiedział o chuj chodzi, stanął przez przypadek, czy to jakiś kolega, czy co? Gość dostał, kurwa, gość dostał, kurwa, bombę, Go, y, tak stanął w środku i nie...
Ja no, ja byłem w szoku, stary. Ja nie wiedziałem, co się dzieje.
A najlepsze jest to, że Marcin...
I on tak, i jeszcze, jeszcze padł tekst, jak, jak dostał bombę, stanął tak w środku, mówi: no kurwa chłopaki, ale na fejmie to wy tak normalnie robicie. I, i, spie, i spierdolił tam do, i spierdolił autem S C I, tylko nie ma...
Oni myślą, że to udawane wszystko, a co najlepsze... A najlepsze jest to, że tak, kiedy Marcin walił bombę, to ja z łbem w dół już leciałem w chłopa.
Tak, jak, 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 jak na walce z Denisem, kiedy mieliśmy razem wejść, a ty się zatrzymałeś, kurwa.
Kurwa, to jest... Tak!
I na, <laughs> tak samo, no, no,
Nie, ja, ja spanikowałem. Nie, ja lekka panika wjechała, ale nie.
Dokładnie, dokładnie.
paniczka.
Dobrze, że się przyznał.
Ja łeb, łeb w dół i jedynka i do przodu.
Jak zawsze.
Nie, pra...
I patrzę, co Natan robi.
On ma po prostu długie nogi, szybciej, wiadomo, jak antylopa, też szybciej.
Oh. Ale łapę, kurwa, nie wiem, czy będzie w tym świetle. Trochę mnie napierdala, kurwa, łapa. Nie wiem, czy to dlatego, że goły, bo ja się na gołe nigdy nie biłem.
Nie wiem, ja podrapałem sobie dłoń tutaj tak samo.
Ale normalnie ja wstałem, kurwa, widzę jakiś typ, mówię, kurwa, bo pewnie to nagrywają, muszę wyjebać. Wyjebałem gość, kurwa, do tyłu, mówię, ale to na fejmie normalne, twoim na fejmie to normalne. I spierdolił górą do tego, do S C I auta rejestracji. S C I
No jeszcze Legierski.
dwa jeden. Nie wiem, czy to wypikuję, czy mogę, zapytam prawnika.
Jeszcze zobaczył Legierskiego.
Jak, jak jeszcze zobaczył Legierskiego, to spierdolił. Także słuchajcie.
No i lotka i do przodu.
Yy, Good Boysi są niepokonani.
Good Boysi są niepokonani. Wy musicie zaakceptować ten fakt, że są nie do rozjebania.
Na, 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 nawet jak są atakowani. Pierwsza taka moja konfrontacja, bo z tym y, Jaskiewiczem, tym co został przyłapany na seksie ze starszym mężczyzną. Rozmawialiśmy o tym.
A, wiem, to już stara plotka chodziła o tym, to ja wiem.
Tak, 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 tak. Plotka?
Znaczy plotka, w sensie stara...
Plotka? Przecież pamiętasz...
To już od dawna chodziło, o.
Pamiętasz jak...
To jest potwierdzone.
Tak, ta, tak, nawet Mateusz potwierdza.
No.
No to chyba, że tak.
Mateusz potwierdza, bo ty miałeś takiego...
Ja nawet widziałem, że go wyruchał stary gość.
Ty miałeś kolega takiego chyba... Tak, ty miałeś kolegę z Cieszyna takiego siedemdziesięcioletniego, nie?
Ble, zżygam się zaraz.
I ten siedemdziesięcioletni dawał sobie lizać odbyt Jackiewiczowi.
Tak, dokładnie. Tak, tak było.
No, więc nawet ma, więc, ale
Kurwa, żygnę zaraz.
Za niskie stawki.
za niskie stawki, tam sto złotych, sto pięćdziesiąt złotych czasem dla, dla
Dla Jackiewicza pewnie wysokie.
Fu.
Jackiewicza, znaczy dla niego na pewno wysoko. Wiesz, jak go żona wyrzuciła i zabroniła kontaktu z, dzieci, z dzieckiem, bo powiedział, żeby nie płaci alimentów,
I nie płaci alimentów.
Zżygam się.
tak czasem bywa. No ale cóż, yy, Good Boys są niepokonani. Te, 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 trener, na szczęście, y, trener
Never give up. Też niepokonany.
Czuwa.
przyjaciel, te, nie dość, że niepokonany, to czuwa, ale nie musiał czuwać, bo dostał kurwa bombę gość. Yy, nie wiem, czego znacie, kurwa. Powiedziałem rejestrację, mam nadzieję, że nie zacenzurowałem. Łysy, taki kurwa, nie wiem, w moim wzroście, to jest troszkę wyższy może, no,
Troszkę wyższy.
Good Boysi zawsze w formie i nigdy z niej nie wychodzą.
ewentualnie. Yy, taki może nie, ulany, był ulany, bym powiedział, był taki kurwa, trochę taki ulany.
Był ulany, no.
Także jak znacie, to yy, dajcie znać, bardzo chętnie zrobimy taką konfrontację, że Po, podjedziemy pod dom i porozmawiamy.
Podjedziemy pod dom. O, właśnie.
I porozmawiamy.
Jak ktoś wie, gdzie mieszka.
Jak ktoś, jak ktoś wie, gdzie mieszka, to możemy, możemy porozmawiać.
Sztywniutko. To może my do ciebie zapukamy. Może my do ciebie zapukamy, kolego.
Ale porozmawiamy, bo my jesteśmy good boys, nie bad boys.
Co ty na to? No tak, na rozmowy. My jesteśmy od tego, żeby, od żeby godzić i łączyć, nie dzielić.
My jesteśmy good boys, nie jesteśmy bad boys. My rozmawiamy z ludźmi.
Good
Rozmawiamy,
Tylko rozmowa.
boysi łączą, nie dzielą.
zapytamy, zapy, zapytamy się, co się stało, jaka tragedia się stała, że postanowił, że dobrych chłopaków chce zaatakować, czy może, nie wiem, yy, czy może nie, czy może nie staje, czy może żona nie daje, czy może córka jest łysa.
Wybaczymy mu. Papież też kiedyś wybaczył człowiekowi, który go postrzelił.
Zapytamy, nie wiemy.
Czy Jackiewicz go wyruchał?
Czy może Jackiewicz go nie chciał wyruchać właśnie. To była większa tragedia.
O, właśnie.
Pamiętajcie jedną rzecz. Papież też kiedyś wybaczył człowiekowi, który go postrzelił, bo szerzył dobro.
Pamiętajcie jedną rzecz! Najważniejszą, pedalstwo nie jest złe. Że ten z tyłu, kurwa, że to nie chce złapać tej. Wyjebali.
Wiesz, rejestracja, wszystko widać, nie?
Ale zjeby.
Zjeby jak chuj, nie?
Zjebiksy mega.
Ej, nie spodziewałem się, kurwa, nie? Ludzie są pojebani, stary.
Ale dostał, dostał kurwa bombę.
No. Nie wiem, czego się spodziewał, nie?
Krewka poleciała. Kurwa, ale to jest zajebiste, stary. Ja pie...
Dostał bombę, jeszcze trzeba do niego wpaść na kawę, nie?
Ta, ta, wiadomo, bo nas zaprosi. Wie, że tego.
No stary, ja go poznaję, ja wiem, co to jest za synek, nie?
Że ty znasz tego synka.
<clears throat> Także jak podjedziemy w góry, to zrobimy mu wizytę i na pewno nas przeprosi, nie?
A... Ale po prostu...
Albo mam lepszy pomysł.
No.
Przeprosi nas, ja mu każę ulepić bałwana.
<laughs> Ale co? Nie, ale, ale tak teraz poważnie, poważnie ty tego synka, ty tego synka znasz?
Ale ja tak... No. Może...
I to jest jakiś taki, kurwa, nie wiem, ale taki, że na odklejce to zrobił po prostu jakiś, naćpany, czy coś w tym stylu.
Patus. Na odklejce, no. Full. Tak.
Ale oczywiście yy, przeprosi, ale bez jakiejś tam, wiadomo, przemocy, sam, sam z siebie, bo po prostu się zmieni, prawda?
Ale... No nie, nie, żadną.
On po tam sam z siebie wszystko zrobi, tak?
Bałwana też sam z siebie ulepi.
Tak, tak, tak uważasz po prostu.
To, no jak najbardziej, jak najbardziej, nie?
No, no to pięknie, ale ludzie się strasznie zmieniają, prawda?
Żadnej presji, nie? No.
I on też się zmieni.
Ale popatrz, stary, jaki idiota, nie? Bo to są kamerki normalnie, nie? Nie widział, że są kamerki na domkach, nie? I wbił i wiesz, i zaczął taką rozpierdol robić, nie?
I jeszcze najlepsze to, że z Koniakowa hop.
No. No z Istebnej, z Istebnej.
Z Koniakowa hop. Z Istebnej?
No.
W ogóle szczerze, bo ja nie miałem, kurwa, takich akcji, nie wiedziałem, jak ja, wiecie, bym wyreagował na coś takiego. Wiadomo, na policję zadzwoniłem, e, jako porządny obywatel, wszystko zgłosiłem. E, cios to trochę, nie chcę być jakby niemiły, ale cios był bardziej na czutkę nastawiony, że, że chyba tak jak w walkach, że poczekał na moją decyzję i potem też chciał pomóc.
Tak jak, tak jak w walkach.
No ale co, poszła bombka, zobaczyłem jakiegoś chuderlaka. Ja zawsze nie wiem dlaczego przez te friki, bo te friki to jest ustawka dla debili. To friki debile oglądają. Też jestem debilem, dlatego biorę tam udział, nie? Ludzie to ogólnie debile moim zdaniem. Yy, <laughs> dlatego myślałem, że to nie wiem, miałem w głowie od razu, że to jest jakaś, wiecie, ustawka czy coś w tym stylu. Yy, się okazało, że nie jest ustawka, tylko jakiś naćpany gość widział na domkach, jak Matej wsadzał albo ja. Na, jak masz na Instagramie?
Legierski Mateusz.
Legierski no to już to możecie do niego wbić. Do mnie natan kropka marcon. No i co? Włosy chujowo spiąłem. A z tego co wiem, to podał nam swój adres. Ten pan zaprosił nas na kawę. Chce ulepić bałwana na górze. Na, na jakiej górze?
Powejdziemy z nim na górę, bo nas zapr- No chodzi tutaj, ulepi bałwana, także nagramy wam jak lepi bałwana w następnym filmie, nie?
No, chodzi tej. Niech ulepi bałwana. <laughs> Ej, dobra, ej, dobry pomysł.
Tylko... No, nagramy wam jak lepi bałwana, może nie wiem. O! Chciałem, aby tą marchewę wsadził bałwanowi, tam gdzie wiesz, ma człowiek penisa i chciałem, żeby ojebał mu marchewę temu bananowi.
Myślę, że to uda się załatwić.
A ja myślę, że sam, jak w sensie, broń, bo, broń, tak, broń Boże, wyś jakby, no, nie, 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 bo wiecie, to nie jest żaden Denis Załęcki, to się wpierdala do czternastolatków.
No, sam będzie chciał, nie? Nie, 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 nie.
Ile ten gość ma razy?
Nie no, stary jest pełnoletni, samochodem przyjechał, nie?
No, no tak, no tak.
Także wiesz, na własną wolę, nie?
Na własną wolę, no, dlatego, no.
Nie. Będzie lepił bałwana.
Niestety tak to będzie wyglądało.
I opierdalał mu pałę.
No bo, kurde, bo chce.
<laughs> Bo chce.
No po to przyszedł, podobno nam powiedział też, że przyszedł po to, bo chciał ze mną seks oralny.
Okej, okej.
No.
Dobrze, że nie z ciosem.
Z ciosem nikt nie chce seksu oralnego.